El-comp jest wiodącą firmą w Polsce specjalizującą się w produkcji materiałów medycznych i pomocniczych. Przedsiębiorstwo powstało w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku w Elblągu i od tego czasu sukcesywnie się rozwija. Firma dystrybuuje swoje produkty do firm farmaceutycznych i aptek w Polsce i za granicę. Specjalizuje się w sprzedaży hurtowej i detalicznej. Główną gałęzią rozwoju firmy jest produkcja i sprzedaż materiałów, które mogą być pomocne dla utrzymania dobrego stanu zdrowia. Towary produkowane przez El-comp są objęte certyfikatami, które świadczą o ich wysokiej jakości i bezpieczeństwie stosowania. Nasze produkty zdobyły zaufanie pacjentów i są oferowane w aptekach w całym kraju. Kasetki do dawkowania leków, dzienne i tygodniowe, są niezawodne i pomocne osobom, które muszą pamiętać, by regularnie, czasem kilka razy dziennie zażywać leki, niezbędne w domu, jak też w podróży. Przecinarki do tabletek pomagają podzielić tabletkę na dawki według zaleceń lekarza. Zaletą tych produktów jest możliwość przechowywania porcji leków w specjalnych, zabezpieczonych przegrodach urządzenia. Kruszarki do tabletek powstały z myślą o osobach, które mają problem z połknięciem leków. Urządzenie rozkrusza tabletki, ułatwiając ich zażycie. Kruszarka wyposażona jest w pojemnik do przechowywania leków. Wyciskarki do past i kremów znajdują zastosowanie zarówno w branży kosmetycznej, jak i spożywczej. Pozwalają zużyć kosmetyki do końca, szczególnie te pakowane w tubki. Czyściki do języka wspomagają utrzymanie dobrego stanu zdrowia jamy ustnej, chronią przed rozwojem chorób, usuwają nalot bakteryjny i odświeżają oddech. Torebki izotermiczne mają zastosowanie jako opakowania do transportu leków, między innymi insulin i szczepionek, z apteki do domu. Takie leki należy niezwłocznie przełożyć do lodówki. Torebki można używać wielokrotnie. Pojemniczki na mocz i kał, jałowe i niejałowe. Ulepszone o etykietę, na których pacjent bez problemu może zapisać swoje dane personalne. El-comp w ramach współpracy z partnerami proponuje również zamieszczenie nadruków reklamowych na swoich produktach. Zlecenia realizowane są indywidualnie w oparciu o preferencje i gusta klienta. Zamawiający ma możliwość wyboru wzoru i koloru na zakupionym produkcie.